Zwróciłabym się z ogromną prośbą, bo to wszystko już trwa od marca, żeby przyspieszyć w miarę możliwości czas, żeby ten parking jednak był otwarty. Błagam.
Temat powrócił na ostatniej sesji Rady Miejskiej w Chrzanowie. Radna z osiedla Borowiec Jarka Tobiasz poprosiła goszczącą na sesji nadleśniczy Ewelinę Boruń o szybkie rozwiązanie sprawy i udostępnienie parkingu mieszkańcom. Jak tłumaczyła, to praktycznie jedyny taki parking na osiedlu i ostatnio, gdy w tym rejonie interweniowała straż i policja, nawet nie miały się gdzie zatrzymać. Okazuje się jednak, że choć nadleśnictwo traktuje sprawę jako jeden z priorytetów, tak naprawdę parking powstał w tym miejscu nielegalnie i teraz trzeba to wszystko uporządkować, a także otrzymać zgodę zwierzchników na użyczenie parkingu.
Otwarcie parkingu nastąpi w momencie, kiedy otrzymamy zgodę z dyrekcji regionalnej na podpisanie umowy dzierżawy z panem burmistrzem i ten parking wtedy zostanie otwarty. Niestety nie możemy go wcześniej otworzyć, ponieważ musielibyśmy państwu naliczyć kary za bezumowne korzystanie z tego gruntu. Mało tego, zostaliśmy wezwani jakby do wytłumaczenia się, skąd historycznie wynika taka sytuacja, bo grunt został wyłączony z produkcji leśnej bezprawnie, ponieważ jeszcze w 1997 roku, jak można zerknąć na ortofotomapy z tamtych czasów, znajdował się tam drzewostan i został bezprawnie wycięty.
Dziś trudno ustalić, jak to się stało, że fragment lasu stał się parkingiem. Kto i dlaczego dokonał takiej zmiany przeznaczenia tego terenu, a Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych chce odpowiedzi na te pytania.
W nadleśnictwie nie mamy takich dokumentów, jesteśmy tutaj w stałym kontakcie również z pracownikami tutejszego urzędu i próbujemy temat w jakiś sposób załagodzić, bo nie chciałabym, żeby gmina Chrzanów dostała w jakikolwiek sposób rykoszetem za to, że ktoś kiedyś to urządził.
Zdaniem Boruń do miesiąca powinna być decyzja jej zwierzchników dotycząca możliwości wydzierżawienia tego terenu gminie Chrzanów. Samorząd zadeklarował otwartość na takie rozwiązanie, jeśli miałoby ono przywrócić parking do użytkowania dla mieszkańców.